W nadchodzący weekend czeka nas całkiem udana końcówka maja i bardzo przyjemne rozpoczęcie czerwca. Dzień dobry Państwu, Agnieszka Wójcik, zapraszam na prognozę pogody. W piątek trzydziestego maja od rana będzie pochmurno. Temperatura wyniesie około dwunastu stopni Celsjusza. Między godziną jedenastą a osiemnastą prognozowane są przelotne opady deszczu miejscami do dwóch milimetrów. W najcieplejszym momencie dnia temperatury pokażą do dwudziestu dwóch stopni. Wieczorem opady ustaną, a niebo zacznie się przejaśniać. Wiatr będzie słaby do umiarkowanego, o prędkości od trzech do czterech metrów na sekundę, z kierunku zachodniego i północno-zachodniego. W sobotę trzydziestego pierwszego maja zapowiada się bardzo dobra pogoda. Od rana będzie słonecznie i sucho. Temperatura wzrośnie z jedenastu stopni rano do dwudziestu trzech po południu. Nie przewiduje się żadnych opadów. Wiatr będzie słaby z prędkością od jednego do dwóch metrów na sekundę, zmienny, głównie z kierunków północnych i wschodnich. W niedzielę pierwszego czerwca utrzyma się słoneczna aura, choć w drugiej części dnia pojawi się niewielkie zachmurzenie. Temperatura maksymalna wyniesie dwadzieścia trzy stopnie. Przez cały dzień będzie sucho. Wiatr nadal słaby, do trzech metrów na sekundę z kierunków północnych i wschodnich. Podsumowując, po deszczowym piątku czekają nas dwa dni bardzo dobrej pogody. Sobota i niedziela będą suche, słoneczne i ciepłe, idealne na wypoczynek na świeżym powietrzu. Życzymy Państwu miłego weekendu i do zobaczenia.